Telewizja Kopernik. Twój styl życia.
Taniec, śpiew, a nawet jazda na deskorolce. Odwiedziliśmy wojewódzkie prezentacje amatorskiej twórczości artystycznej młodzieży OHP. 19 unikatowych występów i masa pomysłów na wyrażenie siebie poprzez sztukę. Tak w skrócie można opisać wojewódzkie prezentacje amatorskiej twórczości artystycznej młodzieży OHP. Na scenie można było podziwiać efekty pracy podopiecznych i ich wychowawców.
Jeden z wychowawców przyszedł do nas w zastępstwie, ale tak się stało, że wystawili go na próbę po to, by pokazał sketch. No i od tego zależało, czy zostanie, więc daliśmy z siebie wszystko, aby jednak został.
Każdy stara się jak najlepiej, tak? I między sobą nikt nie rywalizuje, bo to jest dla nas jak najlepsza zabawa. Przyjechać się, rozerwać i poznać ludzi, z którymi naprawdę później można się rewelacyjnie bawić.
Dla niektórych uczestników występ na scenie wiąże się z dalszymi zawodowymi planami.
Otwiera drzwi do każdej kariery, jaka tylko się będzie chciało mieć, bo jednak muzyka i tworzenie tej muzyki, to wszystko, to jednak no, cała jedność, tak? Mówię, no i jednak będę dążyć do tego cały czas.
Wojewódzkie prezentacje amatorskiej twórczości artystycznej to inicjatywa Hufców Pracy, której celem jest rozwijanie i poszerzanie zainteresowań podopiecznych z jednostek w całym województwie oraz ich promocja w lokalnych środowiskach.
Młodzież, żeby się rozwijać, musi mieć narzędzie. Tym narzędziem jest nie tylko rynek pracy czy zajęcia edukacyjne na co dzień, lekcje. To jest też twórczość, to jest też rozwijanie własnych umiejętności, możliwości, tego, co by chcieli sami robić. I dlatego też trzeba stwarzać im możliwości, zwłaszcza że mają chęci.
Takie docenienie i występ na scenie umożliwia im nabranie pewności siebie i takich kompetencji społecznych, bardzo ważnych również właśnie wchodząc na rynek pracy.
Gospodarzem tegorocznych wojewódzkich prezentacji amatorskiej twórczości artystycznej młodzieży OHP był Hufiec Pracy w Ostródzie, a samo wydarzenie zorganizowane w Ostródzkim Zamku to jednocześnie eliminacje do szóstej edycji Ogólnopolskiego Festiwalu Kultury Młodzieży OHP.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.